Czekaj, bo mam samolot y, tego.
Mhm.
Samolot zwiedzający. Nie wiem, czy go teraz użyć.
<laughs> Chwil, co masz?
Zwiadowczy.
Samolot zwiedzający?
Zwiadowczy, zwiadowczy, zwiadowczy!
<laughs> Walę w tamtego.
Zrobią.
Ale dostał plombę! Ohoho! Myślisz, że zbliżę się do tamtego pancernika na tyle mocno, żeby mnie nie zauważył?
Ale ja przoduję. Co? Nie, no nie, no nie ma opcji, nikt cię nie zauważy. Może dobrze, jesteś tylko na środku morza wielgachnym statkiem.
A jeśli ktoś nie wie, co to za gra, jest to gra World of Warships od firmy Wargaming, czyli sponsora dzisiejszego odcinka. Grę nie raz, nie dwa widzieliście na moim kanale, ale jeśli ktoś nie wie, to jest to gra całkowicie po polsku i całkowicie za darmo. Jest to symulator bitew morskich, w których macie dostępnych ponad siedemset pięćdziesiąt historycznych statków z trzynastu różnych nacji, bazowanych na prawdziwych schematach z połowy dwudziestego wieku, a do tego pięć klas statków jak niszczyciele, krążowniki, pancerniki, lotniskowce czy okręty podwodne. To wszystko okrojone pięknymi mapami i dobrym soundtrackiem. Do gry można podchodzić na luzie albo taktycznie, samemu, albo w plutonie do trzech graczy. Gra cały czas się rozwija, nowe aktualizacje, nowe misje czy battle passy. A dzisiaj z okazji dziesięciolecia gry poza wydarzeniami z kodem XVOYAGE dostaniecie dwadzieścia dni premium, miejsce w porcie, japoński statek trzeciego tieru Tenryu i dowódcę z sześcioma punktami umiejętności oraz szansę na wiele dodatkowych nagród, które widzicie na ekranie. Warto zaznaczyć, że kod działa tylko dla nowych graczy, także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do opisu, tam są wszystkie linki, kody i bonusy. A teraz wracajmy do filmu. Oczekiwanie na graczy, rozpocznij bitwę.
Rozpocznij bitwę. Dobra, ja jestem. Słuchaj, ja nie gram niszczycielem.
Też jestem. Czekaj, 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 muszę zobaczyć ten twój darmowy ten. Ole dostałeś, pani. Uuu.
Jakie darmowe? To jest P M K normalnie, ja po prostu trafiłem.
No tak, tak, no ale chodzi mi o to, że z okazji dziesięciolecia przyszedłeś do gry i kontenery otworzyłeś i dostałeś.
No ale to miałem farta po prostu, bo jestem niezłym kozakiem.
No a ja, a ja ile mam H P? Aha, no tak, ja mam mniej, bo ja jestem, nie jestem niszczycielem.
Ty ja mam pięćdziesiąt osiem czterysta, stary, ty nie podskakuj.
No ja mam siedemnaście, ale ja mam, ja mam torpedy, pani. Pani, pani.
Ej, gówniarzu, nie podskakuj.
No, no, no. Ile moje torpedy biją? osiemnaście czterysta. No.
Stary, wiesz co ja mam?
Raka?
Ja mam atak, <laughs> nie, atak lotniczy bombami głębinowymi.
O kurde.
Mogę z nieba spuścić atak.
A powiedz mi, ile, ile węzłów płyniesz teraz?
Bardzo pomału. dziesięć. No, ja niestety. Ale mam, mam samolot...
To chyba ekstremalnie.
Czekaj, bo mam samolot y, tego.
Mhm.
Samolot zwiedzający. Nie wiem, czy go teraz użyć.
<laughs> Chwil, co masz?
Zwiadowczy.
Samolot zwiedzający?
Zwiadowczy, zwiadowczy, zwiadowczy!
<laughs> A mogę ten samolot wynająć i pozwiedzać sobie coś?
Ej, unik leci, unik leci. Unik leci, ja też puszczam swój.
<laughs> Po co ty skręcasz? Ja robię kółko specjalnie, stary, żeby tego, żeby cię dogonić. W sensie, żebyś nie, nie płynął.
Weź, przestań.
<laughs>
No nie śmiej się, no Boże, no ty masz szybszy, no spoko.
No dobrze, no ja kółko robię, spokojnie, nie panikuj. Patrz, żeby ci jeszcze zasłonę dymną, żeby cię nie widzieli za szybko.
Dobra, wyspotowałem coś.
Patrz.
Poczekaj na mnie.
Żeby cię nie widzieli, patrz, patrz.
No ty, no to ale no to byś mnie mógł zasłonić, jak tam dron jest po lewo, nie widzisz, że leci?
Zasłaniam cię. Kto jest po lewo?
Wykryto, jestem wykryty, nie widzisz na niebie? No na niebo spójrz!
Nie jesteś wykryty, wydaje ci się.
No, schowałem się w tą chmurę twoją.
Wydaje, chowaj się w chmurze.
Jak ty wejpujesz.
No, Zamieniłem się w płyżonika.
Dobra, ej stary, stary, bo musimy, musimy lecieć moim, moim trybem, nie twoim, okej?
Mhm, tylko że ja płynę trzydzieści trzy węzły na tego. No.
Dobra, posłuchaj mnie, ty bijesz trzydzieści trzy, ja płynę dwadzieścia cztery. Lecimy na kwadracik F siedem w miejscu lewym dolnym.
F siedem.
Bo musiałem, stary, ja mam minus pięć dioptrii, daj mi przeczytać.
<laughs> A tu, ale, ale plusem se przybliż mapę. Plus kliknij.
Żartujesz. What? Dobra, już mam na fulla.
<laughs> To jest dokładnie tak jak w wocie, dokładnie tak samo.
Dobra, to F siedem, tak. F siedem lewy dolny.
Lewy dolny? Prawy dolny.
Lewy dolny F siedem. E, lewy dolny F siedem.
To jest prawy dolny, jak patrzysz na mapę.
Kwad, jak masz, jak masz kwadracik F siedem, to w lewym dolnym rogu tego kwadracika. No jak mnie trafił?
Aha, dobra.
Ej, trafił mnie ktoś! Ja już dostałem!
Co? Za ile niby?
Nieprzyjacielska drużyna rozpoczęła przechwytanie strefy.
Nie dostałeś nic, masz full H P.
A, jak ja dostałem? Ale... No, to, a.
No nie panikuj.
Dobra, ale się stresowałem, że dostanę. Dobra.
Wykryto nieprzyjacielski pancernik.
Mm. Damy radę, damy radę. Stary, ja jestem już tak napalony. Ale nie mam jeszcze...
O kurde, jako...
Czekaj, co ja mam pod tą... Dobra, pod T mam grupę naprawczą. Dobra, czyli po prostu healing, healing, dobra.
Mhm, standard, standard, tak.
E, jak... A bijesz e, odłamkowo burzącym czy przeciwpancernym? Bo ja od, o, obuchami.
Ja walę podstawowymi.
Ja obuchami napierdzielam grzecznie, powiem bardzo ładnie, bo...
Tak, mówisz? Ja chyba też z tego co pamiętam.
E, no.
Yy, dokładnie tak. A dokładnie O B.
Dobra, ale ja mam ten atak lotniczy, no kliknąć bym chciał, ale nie mogę, bo, bo się stres... osiem kilometrów zasięgu, czekaj.
O ty, mamy tam dużo celów.
Jak sprawdzić zasięg? Jak sprawdzić zasięg do celu?
Te, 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 te.
A, bo się... Dobra, tam jest...
Leci! Może trafię nawet, ej.
Ej, czekaj, bo ja mam... Ej, byku, ja mam osiem kilometrów zasięgu.
Trafiłem!
Trafiłeś?
Trafiłem, no.
Ej, nie możesz strzelać, że trafiasz, poczekaj.
O kurde, za daleko.
Poczekaj, bo ja potrzebuję czegoś, co będzie osiem kilometrów od nas i wtedy mogę wysłać na to samolot, żeby to rozpierdzielił, ładnie mówiąc.
No to jak tu przylecisz, to już będziesz miał.
Ej, ja ładnie mówię, kolego. Ale ty lecisz szybciej, bo jestem pancernikiem!
No tak, no jesteś pan... Coś mnie trafiło. Ty, co mnie trafiło?
No, strzelają cię, a co ty myślisz?
To cwaniaczki jakieś są.
Nie, ty myślisz, kurde, że ciebie nikt nie będzie strzelał, tak? Tego myślisz?
No lecę na doładowaniu teraz. O kurde.
O, ja strzeliłem. Ty, trafię? Ty!
Myśl, myślisz, że zbliżę się do tam...
Trafiłem.
Myślisz, że zbliżę się do tamtego pancernika tak... O, ale ktoś dostał! Myślisz, że zbliżę się do tamtego pancernika na tyle mocno, żeby mnie nie zauważył?
Ale ja przoduję. Co? Nie, no nie, no nie ma opcji, nikt cię nie zauważy. Może dobrze, jesteś tylko na środku morza wielgachnym statkiem.
Myślisz?
Stary, dookoła nas latają samoloty, które nas spotują co sekundę. Jesteśmy takimi nubami tutaj. O Boże, jak my psujemy ludziom grę. Przepraszam tych ludzi. Ej, bardzo przepraszam tych ludzi.
O kurde, we mnie dwóch nawala, ty!
Torpedy! Torpeda mnie walna, że sześć tysięcy staje już. Oni są jakimiś prosami. Ej, my trafiliśmy na jakiś lobby prosów.
No, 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 no. Trafię torpedą jakąś.
O, ty one-tapujesz?
Wow! Leży! Śmieć poszedł. Dobra, nie chcę zasłony dymnej. Musiałem przez przypadek...
Ej, przez twoją zasłonę dymną nic nie widzę.
O Boże. Stary, mam problem, mam silnik uszkodzony.
Mam jeszcze czterdzieści sekund przeładunku ogólnie, mam problem.
Dobra. Patrz, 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 puściłem samolot!
Ale pomożesz mi z tym kolesiem?
No już, no pomagam, no jak ja mam... Ej, stary, ja mam dwadzieścia pięć tysięcy H P już, bo mnie torpedami trafiają cały czas.
Stary, ja mam tysiąc pięćset. Nie wiem, czy przeżyję. Nie przeżyję, nie ma opcji. O, nie miałem torped, za długo się ładowały.
No nie gadaj. Stary, jest mega lipa!
Jest młyn. Dobra, szukam ciebie, jesteś.
Jacy są dobrzy gracze!
Jednego zatopiłem.
Ja...
Dawaj, ciśnij go, ciśnij go! Ty w niego, on w ciebie, ładnie!
Aj, ja dostaję mocno, ja dostaję mocno, ale wysłałem mu tam torpedy, nie trafiłem torpedami, a samolotem?
Nie trafią, nie trafią, bo za...
Samolotem trafiłem za dwa tysiące.
Chociaż może ta... Nie, ta tylna, nie, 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 nie.
Nie, nie ma opcji, że ona nie trafi.
Nie. A za ile masz przeładunek torpedy?
Dobra, mam plan, mam plan, mam plan, mam plan. Palę się, palę się, palę się. Kurde, jacy oni są dobrzy!
O! Wysadził cię, wysadził.
My jakiś prolobby trafi... Stary, trafiliśmy jakiś prolobby. Ten gość nawet ma ładną, ładny emblemat. To znaczy idzie, dawaj, dawaj.
Ładny emblemat, co?
Słuchaj, ja oferuję ci jedną rzecz, okej?
Ale o czym ty mówiłeś? On był siódemką, no to on był tier wyżej.
Byku. Byku, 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 porozmawiajmy poważnie, okej?
Wychodzę.
Zmniejszmy tier, tak.
Mm, czwóreczka?
Masz czwórkę?
O, no i dobra. I w końcu mówisz językiem faktów.
O, i dogadani. E, ja mam y, niszczyciel teraz. Może być?
Iz, Izjasław. Izjasław i Klashorn.
I jasno. Ej, ale się śmieję z mojego, a mój jest, stary, tak jest dopieszczony.
Eee, Klashorn?
Zrobiłem mu upgrade'y za wol...
Klashorn brzmi trochę jak Święty Mikołaj. Tylko w, nie wiem, jakimś po holendersku.
No, trochę tak. Santa Claus!
Nie, Klashorn!
Dobra, Claus! Stary, powiem ci tak, śmiej się, śmiej, ale ja zrobiłem upgrade'y za Free Expa, zrobiłem działo, zrobiłem wszystko, co mogłem, zrobiłem w tym czołgu.
Jak to, jak to podkreślił?
To jest dopieszczony okręt.
Zrobiłem upgrade'y za free expa.
Nie, nie za Free Expa, yy, znaczy za wolnego Expa, wolnego, wolnego, tak, no bo jest...
No tak powiedziałeś.
Ty nie pamiętasz mechaniki, jak to działają?
Ale chodzi mi o to, ale mi chodzi o to, jak to podkreślić. Powiedzieć, zrobiłem upgrade'y, nie wiem, ulepszyłem załogę, to zrobiłem za free expa.
No bo mam Free Expa, no to, a ty nie masz, bo ty, no niestety, ty jesteś nubkiem.
<laughs> Ja nie wykorzystuję po prostu, ja wolę kupić nowy statek.
Nie, po prostu jesteś nubkiem. Nie, bo jesteś nubkiem.
Skoro tak mówisz, niech będzie. Gdzie teraz, panie kapitanie?
O, dobra. Dobra, no, a, czekaj, plusik, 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 dobra. A ja bym sobie...
<laughs> Uwaga, ro robię, robię teraz tak jak ty. Uwaga, plusik, plusik, plusik.
Dobra, uwaga, uwaga. Uwaga, moja teoria to E osiem w lewym dolnym rogu.
Mhm. E osiem.
I to będzie bardzo ładne. Bo stary, tam na lewo jest wysepka, przed nami jest wysepka, ale zobacz, jest taka mała luka, gdzie będziemy napierdzielać petarda, peta, petardami, torpedami.
Mhm. Przy wysepce. Mhm. Dobra, czy używamy yy, yy, Y, żeby przyspieszyć się tam, czy nie?
E, u mnie to jest T.
No, do ciebie może te.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Dobra, przyspieszam.
No i my chcemy być, słuchaj, my chcemy być pierwsi, którzy pizną torpedę i będą wygrywami.
Okej, a na co my w ogóle gramy? Gramy z czwórkami na czwórki. Fantastycznie, wszyscy to czwórki. Bardzo mi się to podoba.
Tak.
O, coś przed nami już się pojawiło.
Wiem, wiem, ja już, stary, ja jestem na tyle dobry, że ja ci wytłumaczę zaraz, jak to działa.
Dawaj, zaraz, kto go pierwszy trafi, dawaj.
Dobra, ja go trafię od razu. Patrz, idealnie wyliczone. Idealnie!
Nie trafiłeś żadnym? Lecą moje.
Nie, dobra, też nie trafiłeś.
Nie trafiłem.
Też nie trafiłeś, dobra, teraz ja. Uwaga, uwaga, uwaga! B M pierwszy!
A, nie trafiłem. Za duże dystans. Po lewej, po lewej twojej!
Tysiąc obrażeń. Wiem, no nawalam go cały czas.
Czterema trafiłem.
O Boże, pyty po mojej prawej jest milion, milion. Ja wysyłam tam torpedę od razu.
Znowu czterema trafiłem.
Dobra, wiesz co ja zrobię? Ja zrobię place'a tak zwanego.
Tak?
Dobra, nawalam go. Ja tego, tego nawalam tylko pociskami. Ej, on we mnie oddaje mi! On mi oddaje! Krycha!
Który?
Abordaż!
Który ci oddaje?
No ten kilometr ode mnie, no nie widzisz go? Torpedy od dziobu!
Kilometr?
No nie wi- no weź mi pomóż w końcu jakkolwiek!
No właśnie, próbuję, próbuję ci pomóc, stary.
O, torpeda! Jak to pod nim? Trafiłem coś? Co ci się stało? He?
Dobra, git.
Dobra, ja troszeczkę strollowałem, ale to nic, bo ja jestem dobry.
Czekaj, bo ja przestawiam się z tymi, z torpedami. Gdzie, gdzie wy jesteście, Jezus?
Bo!
Lecę.
O, ale dipsa zrobiłem.
Trafiłem w niego trochę. Pomagam ci z nim.
Pomagaj, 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 Krycha, pomagaj! Krycha, pomagaj!
Dobra, tamten.
O, zderzył się nasz! Nasz się zderzył z nim i go wysadził.
Ja, chyba nie o tym rozmawiamy, nie o tym samym.
To dobra, stary, bo ty gadasz do mnie...
Ja walę w tego, co ma...
W...
Du, Duja i Troin. Nie wiem, jak to <laughs> przeczytać.
Kogo? A, dobra, już widzę.
No, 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 no.
<laughs> Dobrze przeczytałeś nawet.
Duja, Dugi, no coś tam.
<laughs> Dujaj, Toin!
No stary, to po...
Dujaja!
No, do dupy. Dawaj, pomóż mi go skończyć. tysiąc H P mu zostało. Silnik uszkodzony, nice.
O nie! Wlatuję. Aj, kolizja, kolizję walnąłem.
Dawaj, ostatni, ostatni, ostatni. Kończę go. Jest, leży!
Pomóż mi, pomóż mi, obok mnie, kilometr ode mnie.
Ale gdzie on płynie?
Krycha, powtarzam.
On płynie w tym kierunku, dobra. Zawijam do ciebie. Uważaj, torpedy na ciebie lecą.
Uniknąłem, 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 uniknąłem wszystkich. A moje torpedy lecą też na niego. Uwaga, one tapik, one tapik. Wszystkie wlecą, wszystkie wlecą. Jest!
O nie.
One tap! Rozwaliłem go, one tapnąłem, one tapnąłem, stary.
O nie. O!
Ja jestem, o, ja jestem go...
O, ale wyminąłem!
Stary, ja jestem takim gołcikiem.
Uuu!
Wiesz co ja zrobiłem? One tapnąłem typa torpedami, one tapnąłem całe H P od zera do stu, yy, znaczy od stu do zera, znaczy. No, ale dokładnie tak zrobiłem, wiesz? Dobra, dawaj, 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 stary. Musimy pokazać klasę.
Lecą torpedy.
Klasa czy obciach? Klasa czy obciach Gilathiss?
Ale torped moich leci, nie, nie ma opcji.
Klasa.
Woo!
Dupniesz?
Nie ma go, nie ma go, pani.
Nice. Ile masz killi?
Chyba dwa?
Dwa! Ej, ty dziadzie, ja mam jednego! Ale ja mam takiego turbo dobrego.
No.
Porównaniu do ciebie, na pewno lepszy niż twój.
Takiego turbo.
Tak serio, serio. No nie oszukujmy się, no.
Serio, serio?
Serio, serio. Serio jest lepszy.
Serio, serio?
Serio, turbo mi! Ej, no stary, jak zobaczysz ile ja mam damage'a, to powiesz tak, dobra, Mati, grasz lepiej, sorry. Tak powiesz.
Dobijaj go. O, ktoś inny go dobił. Zwycięstwo już, panie!
Dobra. Ile masz damage'a? Ile masz damage'a? Na pewno zrobiłem więcej.
Eee, nie mam jeszcze. dwadzieścia dziewięć koła.
czterdzieści koła!
Uhuhu.
czterdzieści!
Nie byle kto, nie byle kto.
I czekaj, teraz zobaczmy raport szczegółowy i...
Zobaczmy wynik drużyny.
Okej, okej, wynik drużyny. To był M V P.
Uuu, byłem pierwszy.
No jak, jak? Nie no, to jest zepsute, stary.
No bo miałem więcej killi, ale pamiętaj, to tak jest z tymi killami czasami, nie?
Nie, pomyliło ci się, pomyliło ci się.
No cóż, no. Zaraz pokażesz mi, jak jeszcze raz grasz.
Pomyla.
Dobra, otwórz wszystkie. Poproszę. No i proszę, ósemka za darmo, niemiecka.
A ja też chcę, czekaj, ja też chcę kontenery.
Branden. Brandenburg. No i nice.
Ile ja mam kontenerów? Ja już nie mam, ja wszystkie otworzyłem.
Ja dostałem jeszcze ósemkę, panie. Proszę bardzo, ja jaki ładny.
Ej, ósemką chcę zagrać?
Hu, hu, hu.
Dobra, możemy spróbować ósemką, ale obstawiam, że w ciągu piętnastu minut...
Nie, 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 nie.
Dobra, nie, nie, dobra, rozumiem.
Nie, to, że mam, to nie znaczy, że umiem grać. <laughs> To chyba nie ten poziom, kolego, po prostu.
No bo ja, ja byłem przekonany, że po prostu w ciągu pół sekundy dedniemy, no bo tam są za, za dobrzy są.
Eee, tak.
Na wyższych tierach są tak dobrzy ludzie, że nie ma opcji.
Tak. Rozpocznij bitwę.
Dobra, ej, dawaj dookoła tej wyspy G... Nie, G to za daleko. E siedem. E siedem prawy dolny róg.
Gdzie ty jesteś? Halo? Gdzie ty?
No, no tu!
A ty tam!
E siedem prawy dolny róg.
O! Oznacz, oznacz, proszę.
E, y, lewy? Jak się oznacza?
O!
Tu! O!
Kulturalnie, kulturalnie. Uwaga, ustawiam autopilota w tamto miejsce. To miało być...
Uuu.
Tu chyba? No i teraz chillera i utopia. Nie muszę nic robić, to jest bardzo przyjemne.
A to jest fajne, no.
Jakby się dało tak w prawdziwym życiu już na samochodach wszystkich ustawić, to byłoby super. E siedem. A ty musisz wyspę jeszcze tam opłynąć. Uuu. To ja na razie nie będę turbo dodawał, bo ty musisz więcej dopłynąć, więc ja jakby na razie chillerka. Ale w sumie mi turbo wiele nie da. Ja płynę już trzydzieści cztery, a na turbo płynę trzydzieści siedem. A ty masz pewnie, pewnie z czterdzieści dwa. Ty na pewno chcesz to E siedem?
No, no tam się będziemy nawalać.
No bo wiesz, że tutaj zaraz z lewej ci coś przypłynie, nie? O kurde, jakie tu lecą pociski.
A ja się nie boję. Jest! Dobra, się, lewo, rzeczywiście miałeś rację trochę. Dobra, dziewięć kilometrów. Dam radę. Dam radę.
Lecę, strzelam pierwszy. Strzelam. Trafię jednym, trafię.
U mnie, u mnie leci, u mnie leci, u mnie leci, u mnie leci.
Trafiłem!
Oj, bardziej w lewo trzeba.
Znowu jednym trafię chyba. Nie, nie trafię. O kurde, ty masz, masz przypał po lewej zaraz.
Ja mam zawsze przypał, a ja się nie boję.
Uuu, za daleko.
Po lewej jest rzeczywiście lekki problem.
Dostał. Ustawiam El Torped do...
To, torpedy od lufy, fy, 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 fy.
Fufi, fufi, fufi.
Kurde, o, obok mnie jest gość! Jak to przed nami? <gasps>
O kurde. Dawaj!
O, uniknąłem torped.
Uuu! Uniknąłem.
Też uniknąłem torped.
Dostał trochę, ale nie tyle, ile potrzeba było.
Ja nawalam jakiegoś nubka.
Ładuj go, ładuj go, ładuj go, ładuj go!
Gonię cię, dziadzie, dawaj!
Dawaj, ładuj tamtego, ładuj tamtego, kończymy go, kończymy go.
Uważaj, bo torpedy są wszędzie.
Gdzie? Od backburty, od, od backburty.
Torpedy od sterburty! Od sterburty, bakburty, pamporty, pampapam! Wszędzie są!
Dobra, git i przyspieszamy. O nie, o nie, dobra, muszę przepłynąć.
No, lecą jakieś torpedy w niego.
Przepłyń, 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 przepłyń.
Nie wiem, czy trafię.
Jest! Tu jeszcze jedna. Dobra, git, ominę to. Dobra, i teraz tu.
Dobra.
Naceluj mi tu.
Czy trafię? Czy trafię? Czy będzie pierwszy kill? Może być?
Jeszcze jedne.
To to.
Dobra, i torpedusy.
Nie trafiłem torpedami.
Ja tutaj kolejnego nawalam już.
Ale to jest... Jak tutaj jest nawalanka jedna wielka? Ja pierniczę.
Dostał szesnaście tysięcy! Uuu, nie ma go, pani, pani!
No, uciekłem torpedą.
Ło, pani! Dobra, muszę chyba tobie pomóc, co?
No!
Dobra, płynę powolutku.
Ten gość tam, tam przeszkadza bardzo i bije dużo. I torpedy jeszcze. Dobra, nawracam. Dobra, te torpedy nic mi nie zrobią.
Walę w tamtego.
Ale dostał plombę! Ohoho!
Torpedy! Wszędzie torpedy!
Ale chłop dosta- ale chłop dostaje po dwa tysiące! Zaraz go nie będzie.
Ile? Ja mam dwa tysiące obrażeń! Nie, no dobra, mam osiem. Mam osiem tysięcy obrażeń, nie będę gadał.
O kurde.
Ale no nie aż tak!
Torpedy od sterburty.
Dobra, to jest mega klepa. Jest mega klepa, stary, jest mega klepa.
On ucieka ode mnie, ty.
Tak szczerze.
On, jakim możliwe... Jak, jak to jest wywalić pięć pocisków i nie trafić żadnym?
Dobra, leży? Okej, dobra.
Muszę spowolnić.
Ty masz już killa? Ja nie mam.
Zaraz ko- kończę tamtego kolesia właśnie. Kurde! Kawałek, kawałek, dawać, dawać. Jest!
Drugi?
Porobiony!
Ja pierdzielę.
Płynę, płynę, no.
Trafiłem.
Dałem radę, dałem radę. A ty tam płyniesz, widzę.
Nawalam. Ta, ja idę w środek walki, ja się nie boję.
Ja tego porobię zaraz.
Ale nawalam, nawalam, nawalam jakiegoś nuba. Ale totalnie go, totalnie go jadę, totalnie go jadę, totalnie go jadę.
Nie mam do naprawienia nic? Nie. Ja tu walę też w jednego. Niech leci.
Prawie, kurde, wywaliłem w typa naszego. Jaki burak nie umie pływać. Weź se, kurde, prawo jazdy na łódkę od nowa rób. Dobra, klepa, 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 krycha!
Torpedzioch, torpedzioch.
Siedem, siedem kilo... Dawaj, dawaj, dawaj ze mną! Czemu tam się nawala z jednym? No na środek mieliśmy, do walki dołącz!
O nie! O nie! O nie! Dobra, leżę.
Nie gadaj, że padniesz. Nie. No widzisz, bo mnie zostawiłeś!
Wywalił mi torpedy. Ale też go zatopiłem, też go zatopiłem. Mam trzech zatopionych, stary.
Ale ja jestem teraz sam!
Ale ty dasz radę! Cześć, gdzie ty jesteś?
Dobra. Chcesz zobaczyć place'a?
O, widzę cię, no.
Patrz na tego place'a, patrz. Jesteś gotowy?
Torpedy?
A jakie? Zaraz zobaczysz. Czekaj, przygotowuję się. Przygotowuję się. Patrz, jakie tam jest trzy okręty różne.
Mhm, mhm.
I teraz wszystkie płyną w prawo, więc kąt obliczam na podstawie wiatru.
Tylko w naszego nie traf. O, o nie!
Jak to zwycięstwo! Nie zrobiłem obrażeń!
O nie!
Stary, ja mam osiem tysięcy pięć... Dobra.
Uuu.
No wstyd.
Wiesz, ile ja miałem?
Pewnie więcej, co?
sześćdziesiąt cztery tysiące. sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Ja dziewięć tysięcy pięćdziesiąt sześć.
No cóż, czasami ty jesteś lepszy, czasami ja jestem lepszy, patrząc na tą perspektywę.
Są gorsi, są lepsi.
Co ci mogę powiedzieć? W każdym razie, moi drodzy, jeśli chcecie bonusy, jeśli chcecie zagrać w tę grę, to kody i wszystkie linki macie w opisie.
Wygrałeś.
Dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!
Ela!